Siemaneczko, witam was z tej strony Tomas. Chciałem wam pokazać dzisiaj swojego arcymaga na Ice Nova of Frostbolt. Mam level osiem jeden. Przestawiałem się na, nie, na Ice Nova of Frostbolt gdzieś około levelu siedem pięć. Kupiłem też Kitava Tirst. E, tutaj tą broń sobie zostawiłem. Używam tego amulet, amuletu Carnage Heart. E, takiego na licz, na wykradanie życia. Res, y, chaos. Jakieś tam buty na razie, rękawiczki i tarczę na Energy Shield, bo gram Shield Charge'em. Presy. Potki many już nie używam. Y, Onslaught, Movement, y, Phasing z suppressem i do armora. Używam też, y, troszkę inaczej niż w buildzie jest, y, używam Determination, a nie Grace i tak jakby bardziej w obronę idę, ale mniej więcej jest ok i mapkuję sobie, jestem w takiej T pięć, T sześć, coś takiego na takim poziomie. No i bardzo przyjemnie mi się tutaj gra. Tutaj drzewko może pokażę. Mam tutaj Lucky Suppress i dosyć sporo tego suppressu. Może nawet czterdzieści do pięćdziesięciu procent mam gdzieś około na suppress, ale i tak Endurance Charge, które zyskałem dzięki wejściu Arcymaga na Merc Labie przy końcu kampanii, dają mega dużo defensywy przeciwko Elementalowi, to jest Endurance Charge, te, te czerwone. No i jest bardzo przyjemnie. Pokażę tutaj mapkę, jak biegam sobie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mm, warto na pewno inwestować w King's March. Zaraz pokażę y, mój gameplay, jak wygląda. Coś powiem tutaj więcej o skillach, które używam. Mam sześć L, jak widzicie, kupiłem już sobie, yy, bo gram na Trade Lidze. I mam nawet, zobaczcie, szesnasty poziom gema, nie za wysokie te poziomy gemów, także dopiero co się niedawno przemieniłem tak naprawdę. Clarity, Determination i Automation, żeby mi się odpalał Arcane Cloak. Dobra. No i tutaj jest One Butter, tak? Nie ma żadnego um, podwójnego klikania. Mógłbym sobie zainstalować to w Arcanist Brandzie albo e, w, po prostu Frostbolty rzucać, ale Kitava Tirst odpala Frostbolty i
Good tidings. Halt. I must have time to gather my will.
This'll do nicely, Exile.
No many nie mam cały czas na tam u góry, nie? Więc y, mam momenty, że regeneruję się, ale to jest jeszcze do dopracowania. Już mam cztery, y, cztery tysiące, nie?
The corrupt shall fall.
Dobra. Biorę Niko zawsze na początku, żeby mi dawało max, max resy wyższe.
Nicely, Exile.
Mega dobry feature na mapach, żeby mieć łatwiejsze przejście mapy. Zawsze już teraz to biorę. Bardzo przyjemnie się tym gra, muszę powiedzieć. Nie przeszkadza mi za bardzo ten, że tak dużo na ekranie wybucha. O, Ice Nova Frostbolt na siedemnasty poziom skakuje, nie? No i tutaj jest ten, mm, ta sprawa z, tą, z tym Kitavą Thirst, że Ice Nova musicie kosztować sto, przynajmniej sto many, żeby się to odpalało wszystko. I boss. Nie wiem, czemu on tak długo jeszcze żyje. Aha, bo jest druga faza. <laughs> Dobra. Także tak by wyglądał gameplay. Bardzo przyjemny. I bym powiedział, że nie wiem, nie patrzyłem jeszcze na pobie, ile mam D P S-u, ale podejrzewam, że już co najmniej z trzy cztery miliony.
Dobra. I jeszcze co chciałem pokazać. Mm, moje Teo King's March. Warto w to inwestować, a w jedną zwłaszcza rzecz warto inwestować, mianowicie w stocznie i w y,
Who's that?
wysyłanie jedzenia, czyli tych y, zbóż. Kukurydza, zboże i dynie. I to wysyłacie. Ja tak zrobię zaraz, pokażę. Mam dwie załogi już. Polecam dodawać y, jakieś dobre tutaj, jak najwyższorankowe te y, oczywiście osoby do, do teamu. W porcie patrzymy,
I.
y, gdzie jest jakaś wymiana z, za ten, za zboża korzystna. Tutaj. Ok. I teraz ustawiamy, że wysyłamy im na przykład tyle tego, tyle tego, tyle tego. I dostaniemy same, same currency praktycznie, nie? Zero zagrożenia i już przychodzi pełno currency. I do, ja mam port na poziomie chyba szóstym.
<laughs> They're on their way.
Dobra, tu. Tak samo zboża. Ok. Trochę mniejsza wyprawa. I powiem wam, że przed chwilą tutaj odbierałem yy, nagrody. To dostałem trzy chaosy, jeden chaos, łącznie cztery czy pięć chaosów z jednego wypadu, nie? Na razie tak mam, a widziałem, że później będzie o wiele więcej. Można próbować jakieś sześcio elki trafić, takie różne rzeczy. No i co? Mm, mogę sobie zainstalować ten Maven Invitation i będę boss, z bossami walczył oczywiście na y, żółtych mapach i będę miał zaproszenia na areny. Także tak wyglądałby mój arcymag na tą chwilę. Y, zrobię tak, że y, poba tego, co mam tutaj w tym momencie, wrzucę y, na, na dole i wrzucę poba, z którego korzystam też głównie ja. No, będę rozwijał oczywiście tutaj coraz bardziej. Nie jestem jakoś zarobiony w tej, jeszcze w tej lidze. Mam dopiero sto chaosów i e, parę tam jakichś rzeczy, więc nie pograłem zbyt wiele. No ale powoli się rozkręcam i myślę, że będą bite bossy niedługo i takie rzeczy, więc zapraszam was na następne nagrania.
You found the main.
A na razie będę się żegnał. Siemaneczko.